Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Słupsku wzorem lat ubiegłych było organizatorem drugiej edycji konkursu plastycznego dla przedszkoli z miasta Słupska oraz gmin Kobylnica i Słupsk pod nazwą Z ekologią żyję w zgodzie, pomagam przyrodzie. Konkurs wzbudził wielkie zainteresowanie, czego efektem był udział ponad dwudziestu przedszkoli, z których wpłynęło prawie sto pięćdziesiąt prac. Partnerami konkursu zostali Urząd Miasta Słupsk, Urząd Gminy Kobylnica, Program Rekarton, Partner Rodan, Szarek Wydawnictwo Reklama oraz Decathlon Kobylnica. Partnerzy ufundowali cenne nagrody dla laureatów oraz materiały promujące konkurs. Druga edycja konkursu Z ekologią żyję w zgodzie, pomagam przyrodzie została ogłoszona w pierwszej połowie marca bieżącego roku. Jego głównym celem było propagowanie wśród dzieci działań promujących ochronę środowiska, a jednocześnie rozwijanie ekspresji twórczej najmłodszych poprzez ich działalność plastyczną. Zanim napłynęły do nas pierwsze prace, odwiedziliśmy z kamerą sześć przedszkoli, aby dowiedzieć się, jak dzieci przygotowują się do konkursu oraz jak rozumieją pojęcie ekologii. Okazało się, że mają sporą wiedzę na ten temat dzięki specjalnie przygotowanym zajęciom. W każdym z przedszkoli zorganizowano ekologiczne wystawki, a maluchy potrafiły doskonale opowiadać o segregacji odpadów czy zbiórce tworzyw sztucznych. Poprzez zabawę, taniec i piosenkę wskazywały na przykłady dbałości o swoje naturalne środowisko. Sporo wiedziały też o roli i znaczeniu P G K. Naszą szczególną uwagę zwrócił proekologiczny program zajęć, podczas których dzieci nie tylko wykonywały prace o tematyce ekologicznej, ale też prawidłowo odpowiadały na pytania związane z postępowaniem z odpadami, prezentowały scenki i wiersze ekologiczne.
Co to jest ekologia? Ekologia, mądre słowo. A co znaczy? Powiedz słowo. To nauka o zwierzakach, lasach, rzekach, ludziach, ptakach. Mówiąc krótko w paru zdaniach o wzajemnych powiązaniach.
Od razu nasunęła nam się myśl, że te maluchy mogłyby nauczyć niejednego dorosłego prawidłowych nawyków ekologicznych. Zresztą przekonajcie się sami.
A czy mały papierek można wyrzucić na ulicę? Nie można. Nawet malutki papierek bierzemy i wrzucamy do kosza na śmieci. Tak. Worka z papierem. Papier, plastik czy szkło? Do którego worka? To do, to do papieru. Pierwszy worek, tak? Jaki? Do plastiku, do papieru.
A rybkę może by ktoś zrobił? Jaki ma kolor? Biały, przeźroczysty. Pięknie! Bezbarwny, biały. Czyli gdzie położymy ten oto słoik? Super, Maja weźmie. A plastyk znajduje się w jakim? Dobrze patrzysz, Natalia. Super, brawo. Powinniśmy palić ognisko?
Nie.
Te oto zachowanie położymy pod jaką minką? Palenie ogniska? Pod smutno. Czy deptanie roślinności?
Serdecznie witamy na spotkanie z ekologią. Wszystkich zapraszamy. Ekolodzy z nas mali, uczyć będziemy tego wandali. Matka natura nam wynagrodzi, jeśli z naturą będziemy żyć w zgodzie. Ekologią żyję w zgodzie, pomagam przyrodzie.
A może jeszcze raz, bo
Temat konkursu jest taki. Z ekologią żyję w zgodzie, pomagam przyrodzie. Czyli musimy wymyślić jakąś pracę na ten temat, jak dzieci pomagają przyrodzie, jak dzieci mogą pomóc przyrodzie.
Kajtek, gdzie
Trzeba dużo.
Uroczyste podsumowanie konkursu odbyło się dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku z okazji Światowego Dnia Ziemi w sali widowiskowej Słupskiego Ośrodka Kultury. Wzięli w nim udział wszyscy laureaci wraz z opiekunami. W imprezie uczestniczyło w sumie ponad sto dzieci. Gospodarzem spotkania był zarząd P G K.
Prezes zarządu Andrzej Gazicki, członek zarządu Iwona Żytka oraz prokurent spółki Elżbieta Rokita. Na uroczystość przybyli również partnerzy konkursu: Bogdan Leszczuk, dyrektor Wydziału Oświaty Urzędu Miejskiego w Słupsku, Jan Plutowski, sekretarz gminy Kobylnica, Władysław Janikowski, dyrektor programu Rekarton, Włodzimierz André, prezes zarządu Partner Rodan oraz Piotr Sławecki, dyrektor sklepu Decathlon Kobylnica. Dużą atrakcją dla dzieci, a zarazem dodatkową nagrodą za ich wysiłek przy tworzeniu prac był fakt, że imprezę poprowadzili aktorzy z grupy estradowej Abracadabra, przebrani za smerfy, które jak wiemy są postaciami kojarzącymi się z ekologicznym trybem życia.
Bardzo serdecznie Was wszystkich witam na finale konkursu ekologicznego dla przedszkolaków pod nazwą Z ekologią żyję, w zgodzie pomagam przyrodzie.
Tak przygotowany scenariusz finału spowodował, że młodzi ekolodzy doskonale się bawili i na długo zapamiętają ten miły dzień. Aktorzy prowadzący uroczystość przygotowali mnóstwo rozmaitych zabaw dla dzieci, których wiodącym tematem były treści ekologiczne. Uczestników spotkania przywitał prezes zarządu P G K Andrzej Gazicki, który podkreślił ważną rolę i znaczenie edukacji ekologicznej w codziennej działalności P G K.
Bardzo, bardzo się cieszę, bo to jest kolejny udany dzień dla przedsiębiorstwa i myślę dla wszystkich dzieci, dla wszystkich przedszkoli, nie tylko ze Słupska, bo tu są przedszkolaki z miasta Słupsk, z gminy Słupsk i z gminy Kobylnica. Są wśród nas, drodzy Państwo, wielcy artyści, ci, którzy chcieli poświęcić trochę czasu i przyjrzeć się przyrodzie, która nas otacza. Z ekologią żyję w zgodzie, pomagam przyrodzie. Wy wszyscy pomagacie przyrodzie. Wiemy, jak wręczam dyplomy ekologa w przedsiębiorstwie, to jesteście szczęśliwi. Ja jestem jeszcze bardziej szczęśliwy. Dziś zrobiliśmy to właśnie tutaj, w Słupskim Ośrodku Kultury, bo już się nie mieściliście w naszych salach. Poprzednie edycje coraz, coraz ciaśniej, coraz ciaśniej, także dzisiaj myślę, że to będzie dobry początek do coraz jeszcze większych imprez. Może do teatru się przeniesiemy kiedyś. Tego Wam życzę, drodzy, drodzy laureaci, drodzy uczestnicy. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich Państwa.
Że my dorośli uczymy się od dzieci, oby tak było, w segregowaniu, zbieraniu i w oczyszczaniu naszego miasta.
Uczycie się ochrony środowiska, a jednocześnie robicie to, co, jak pamiętam ze swego dzieciństwa, bardzo lubicie, mianowicie rysujecie, malujecie. Gratuluję pomysłu, gratuluję wyróżnionym, nagrodzonym.
Niektóre prace naprawdę zasługują na szerszą prezentację i pokazanie szerzej niż tylko tutaj w tym pięknym zresztą mieście Słupsku. Dziękuję i cieszę się, że mogłem tutaj przyjechać.
No ja jako firma będę w dalszym ciągu uczestniczył w tego typu różnych przedsięwzięciach i zarazem będę dbał o to jako firma, żeby była możliwość, jak powiedzieć, żeby Możliwość posiadania różnych materiałów, żeby dzieci te prace mogły wykonywać.
Główną część finału stanowiło wręczenie laureatom nagród i certyfikatów młodego ekologa. Pierwsze miejsce zajęła praca Mai Macedońskiej z przedszkola przy Szkole Podstawowej imieniem Książąt Pomorskich w Słonowicach Ekologia na angielskim. Drugie miejsce zdobył Grzegorz Bednarz z przedszkola miejskiego z oddziałami integracyjnymi numer trzydzieści dwa imieniem Tęczowej Doliny w Słupsku za pracę Śmieciara z recyklingu. Trzecie miejsce otrzymała Wiktoria Łopuszyńska z przedszkola miejskiego numer sześć w Słupsku za pracę Ekohistoryjka. Nagrody i certyfikaty wręczali dzieciom członkowie zarządu P G K oraz przedstawiciele partnerów.
Wiktoria Tybędziak i wyróżnienie trzecie P G K na ratunek świata. W zastępstwie to jest, rozumiem. Czyli w zastępstwie, bo Maćka nie ma i w zastępstwie, tak? Tak. Prosimy, to jest, Maksym, to jest Maksymilian Szymandera, prosimy do... Już nagrody są. Z ekologią żyję w zgodzie, pomagam przyrodzie. Aleksander Trusiak, Przedszkole Miejskie numer cztery. Oliwka, zapraszamy. Zapraszamy.
Imprezę zakończyła wspólna zabawa ze smerfami. Uśmiechnięte buzie dzieci najlepiej świadczyły o tym, jak udana była druga edycja konkursu Z ekologią żyję w zgodzie, pomagam przyrodzie. Po zakończeniu konkursu prezes zarządu P G K Andrzej Gazicki podkreślił, że wszystkie prace są piękne, są to świeże spojrzenia na ekologię młodych adeptów ekologicznej sztuki, a ponieważ obchodzimy Światowy Dzień Ziemi, jest to święto wszystkich myślących o ekologii.
Druga edycja konkursu Z ekologią żyję w zgodzie, pomagam przyrodzie, organizowana przez Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej ma miejsce. Tym razie, tym razem w Słupskim Ośrodku Kultury, bo nie pomieścili się wszyscy laureaci i uczestnicy w naszych salach. Witam serdecznie gości, którzy są ze mną, to znaczy pana Władysława Jankowskiego, szefa firmy Rekarton i pana y, Włodzimierza André z firmy Rodan. To są dwaj wielcy partnerzy, dzięki którym ten pomysł mógł dojść do skutku. Jest nam bardzo, bardzo miło, że po raz, jak powiadam, drugi, a szósty z kolei mamy możliwość gościć przedszkolaków z ich pracami. Drodzy Państwo, sto pięćdziesiąt prac, trzydzieści przedszkoli z terenu gminy Słupsk, gminy Kobylnica, miasta Słupsk. To są naprawdę śliczne, nowe, świeże spojrzenia na, na ekologię. Firma Rekarton ma w tej, w tej konkurencji swoje, swoje specjalne miejsce, bo jest dziewięć nagród specjalnie poświęconych tej firmie. Poza tym jest trzy kategorie, pierwsze, drugie, trzecie miejsce i dwanaście wyróżnień. Było bardzo trudno. Prace wszystkich przedszkolaków były świetne, były śliczne, były, były pomysłowe. Myśmy musieli wybrać, właściwie jury musiał wybrać najlepsze. Cieszymy się, że dziś jest to wielkie święto, niezależnie od miejsca, które dzieci zajęły, dla, dla wszystkich myślących O ekologii. Drodzy Państwo, nieprzypadkowo dzisiaj jest dwudziestego czwartego kwietnia, dwudziestego drugiego był Światowy Dzień Ziemi. My świadomie łączymy te daty po to, żeby uświadomić czy podkreślić wszystkim, że właśnie jest to dzień, w którym szczególnie uważnie przyglądamy się tym kwestiom.
Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej już dziś zaprasza wszystkie dzieci do przyszłorocznej edycji konkursu Z ekologią żyję w zgodzie, pomagam przyrodzie, edycja dwa tysiące trzynaście. Do zobaczenia za rok.